Dzień dobry. Pierwszy film, w którym porównywaliśmy profile polskich talentów w grach Football Manager dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty cieszy się całkiem sporą popularnością, dlatego nadszedł czas na nagranie filmu numer dwa, w którym poddamy obserwacji kolejną dziesiątkę polskich utalentowanych piłkarzy. Zaczynamy od młodego środkowego obrońcy Legii Warszawa, czyli Ariela Mosóra. siedemnastoletni Polak zyskał w kilku atrybutach, takich jak wytrzymałość, zwinność, agresja czy opanowanie, ale przede wszystkim o dwa punkty wzrosła jego gra głową. Niestety w profilu młodego Polaka zobaczymy kilka mankamentów, głównie tych kluczowych dla gry na pozycji stopera, takie jak atrybuty siły czy skoczności, jednak nie można zapominać o tym, że wciąż jest to bardzo młody zawodnik. Optymizmem za to napawa profil Ariela Mosóra po pięciu sezonach gry w F M dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ponieważ tutaj polski obrońca jest zawodnikiem wielkiego Arsenalu i zyskał w praktycznie wszystkich atrybutach kluczowych dla gry środkowego obrońcy. Tym razem siła jest już na znakomitym poziomie szesnastu, tak samo jak sprawność, atrybuty techniczne i psychiczne również robią naprawdę duże wrażenie, co może świadczyć o tym, że Ariel Mosór jest jednym z najbardziej utalentowanych polskich piłkarzy w tej wersji gry. Z Legii Warszawa do Arsenalu trafił on w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące trzecim za nieco ponad cztery miliony euro, a następnie dwa lata spędził na wypożyczeniu w holenderskim Feyenoordzie, gdzie pełnił rolę pierwszego środkowego obrońcy. Na sezon dwa cztery dwa pięć powrócił on do drużyny kanonierów i trzymamy kciuki za to, żeby w niej już pozostał. Drugim obiektem naszych obserwacji jest dwudziestodwuletni polski skrzydłowy, czyli Kamil Jóźwiak, zawodnik, który jakiś czas temu zamienił drużynę Lecha Poznań na ekipę Derby County. W tym przypadku niestety nie zanotowaliśmy zbyt wielkiego progresu, ponieważ jedyne dwa atrybuty, które zmieniły się w profilu Jóźwiaka, to atrybuty dośrodkowań oraz podań. Po pięciu sezonach gry odnotowaliśmy jedynie niewielki wzrost atrybutów psychicznych Jóźwiaka, który jest piłkarzem Bolonii wycenianym na niemal dwadzieścia milionów euro. Ma na koncie dwadzieścia sześć występów w reprezentacji narodowej, a tak wyglądała jego historia w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim po kilku całkiem udanych, po dwóch całkiem udanych latach w Derby County zamienił tą drużynę na ekipę włoską i od tamtego czasu jest zawodnikiem wyjściowego składu, choć no, jego liczby niestety nie powalają na kolana.
Dalej mamy Bartosza Białka, czyli osiemnastoletniego napastnika, który całkiem niedawno zamienił Zagłębie Lubin na V F L Wolfsburg i w porównaniu do dwóch poprzednich bohaterów naszych obserwacji, w tym przypadku Białek notuje największy progres i w atrybutach technicznych, i w psychicznych oraz fizycznych, a do tego zyskał nowe zagranie, bardzo ważne dla napastnika, jakim jest gra tyłem do bramki. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym Bartosz Białek robi furorę w drużynie Herthy Berlin. Jego profil zyskał wzrost naprawdę wielu atrybutów, ale jest mały haczyk w tej całej historii. Otóż robi furorę, ale w drugiej drużynie Herthy, gdzie strzelił piętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć czy dwadzieścia cztery bramki ligowe. Jak się okazuje, do stolicy Niemiec trafił on stosunkowo szybko, ponieważ już w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Hertha zapłaciła za niego ponad cztery miliony euro, a sam Białek niestety nie zdążył zadebiutować w reprezentacji Polski. Ciekawie wygląda profil Mateusza Bogusza, który jest dziewiętnastoletnim zawodnikiem występującym w drużynie Leeds United. W profilu Bogusza możemy zaobserwować ciekawą sytuację. Otóż niemal wszystkie atrybuty młodego Polaka wzrosły o przynajmniej jeden lub dwa punkty, co świadczy o tym, że w tym przypadku na pewno nie możemy mówić o déjà vu z poprzedniej części. Cały czas w jego profilu widnieje zagranie. Bogusz wchodzi w pole karne przeciwnika, jego charakter nie uległ zmianie, tak więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało za pięć lat. A po pięciu latach niestety mamy jeden wielki zawód, ponieważ dwudziestotrzyletni Bogusz niby ma już na koncie cztery występy w seniorskiej reprezentacji Polski, ale nie zmienia to faktu, że jest on piłkarzem w Vancouver, dlatego no, pewnie ta jego kariera nie poszła do końca po jego myśli. Stał się Mateusz Bogusz prawdziwym obieży światem, ponieważ z Leeds został wypożyczony do Columbus, później trafił za niecałe dwa miliony euro do Brentford i bardzo szybko Brentford niestety młodego Polaka się pozbyło. Gra głową, technika, pracowitość czy siła to atrybuty, w których poprawił się siedemnastoletni napastnik Pogoni Szczecin Hubert Turski, czyli bohater jednej z naszych pięknych karier w grze Football Manager dwa tysiące dwudziestego. Warto zwrócić uwagę tutaj na wzrost Huberta, który urósł od poprzedniej edycji aż o dziewięć centymetrów. Zyskał również znacząco na masie, ale czy to pomogło mu w jego karierze po pięciu sezonach? dwudziestodwuletni już Turski, co ciekawe, nadal jest piłkarzem Pogoni Szczecin i odnotowaliśmy bardzo duże przyrosty w atrybutach psychicznych oraz fizycznych naszego napastnika. Zobaczmy, jak przegląda, przebiegała cała ta jego kariera. W Ekstraklasie rozegrał całkiem pełny sezon dopiero od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy zanotował dwadzieścia pięć występów i strzelił w Ekstraklasie jedenaście bramek. Niestety jego średnia ocen była powyżej siódemki tylko w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden, kiedy zameldował się na boisku zaledwie pięciokrotnie. A oto Tymoteusz Puchacz i jego całkiem przyjemny dla oka wzrost atrybutów. Jedyny atrybut, w którym Puchacz stracił, jest to technika, ale nie ma to największy, najmniejszego znaczenia, ponieważ takie atrybuty jak dośrodkowania, dribbling czy odbiór piłki stoją u Puchacza na coraz lepszym poziomie, nie wspominając już o atrybutach psychicznych i fizycznych, które w nowej wersji gry stoją na dużo lepszym poziomie, a do tego mamy po prawej stronie jego charakter. Jak się okazuje w F M dwadzieścia jeden, Tymoteusz Puchacz jest perfekcjonistą. Jak się okazuje, za pięć lat Tymek Puchacz jest już dziesięciokrotnym reprezentantem Polski, reprezentującym jednocześnie barwy hiszpańskiego Levante. Tak wygląda jego profil. Jest to zawodnik naprawdę szybki, mogący grać zarówno z lewej strony obrony, jak i bardziej ofensywnie na lewym skrzydle. W sezonie dwa jeden dwa dwa Lech Poznań otrzymał za niego ponad dwa miliony euro od niemieckiego H S V, a następnie po młodego Polaka sięgnęła Borussia Dortmund, wydając na niego dziewięć milionów euro, czyli niemalże dwa razy więcej niż wydała kiedyś na Roberta Lewandowskiego. No niestety ten interes im się nie zwrócił, ponieważ już bardzo szybko, sezon później po rozegraniu jednego spotkania przez Puchacza w Bundeslidze po Tymka sięgnęło Levante, w którym rozegrał dwadzieścia cztery mecze ligowe i zanotował zaledwie jedną asystę. Witamy bohatera najgłośniejszego wewnętrznego transferu w Ekstraklasie. Bartosz Slisz zyskał w atrybutach pozwalających mu na skuteczne rozgrywanie piłki, czy znacznie poprawił swoją sprawność. Za pięć lat Bartek znajduje się ciągle w tym samym klubie, z tym, że ma na koncie już piętnaście występów w reprezentacji narodowej, gdzie strzelił trzy gole. Jest jednym z kluczowych zawodników stołecznej ekipy, wycenianym już na niecałe trzy miliony euro. Zobaczmy, jak przebiegała tutaj jego kariera. W najlepszym, mogłoby się wydawać, sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery w trzydziestu jeden występach ligowych strzelił osiem goli i zanotował trzynaście asyst. Tak jak mówiłem, Bartek Slisz jak na polskie warunki może być naprawdę kluczowym zawodnikiem.
Dalej mamy zawodnika, który prawdopodobnie na drugie imię ma kontrowersja, czyli dwudziestojednoletni Polak Kamil Grabara, który co ciekawe stracił w niektórych atrybutach technicznych kluczowych dla pozycji bramkarza, ale jak wynika z atrybutów psychicznych staje się młodym przywódcą. Zobaczmy zatem, jak przebiegła jego kariera po pięciu latach. A po pięciu latach Kamil Grabara wylądował w klubie Ash Shabab. Jest wyceniany na dokładnie cztery miliony euro i swoją drogą ten profil czy ten kierunek zwraca uwagę, czy przypomina ten pierwszy odcinek, w którym analizowaliśmy Bartka Drągowskiego, który bodajże też wylądował w Arabii Saudyjskiej, dlatego Liga Arabii Saudyjskiej polskimi bramkarzami stoi. Filipie Marchwiński, ileż to razy towarzyszyłeś nam w karierach w F M dwadzieścia? Czy tak samo będzie w F M dwadzieścia jeden? Wiele zależy od tego, co teraz tutaj widzimy. osiemnastoletni Polak zyskał w atrybutach technicznych, ale również psychicznych i fizycznych. Jest zawodnikiem szybszym, obdarzonym lepszymi dośrodkowaniami, dryblingiem czy atrybutami podań lub przyjęcia piłki. Dla skrzydłowego czy ofensywnego pomocnika atrybuty są to naprawdę bardzo ważne. Angers stało się kolejnym klubem na drodze już dwudziestotrzyletniego Polaka wycenianego na ponad trzy miliony euro, ciągle bez debiutu w reprezentacji seniorskiej, pomimo aż trzydziestu występów w zespołach młodzieżowych. Zobaczmy sobie historię Filipa Marchwińskiego. Zaledwie półtorej miliona euro kosztował on francuską ekipę, nawet przez jeden rok, czy w zasadzie pół roku był wypożyczony do Piasta Gliwice, wrócił do Ekstraklasy, zdobywając w niej dwie bramki, notując dwie asysty i być może lekkim powiewem optymizmu będzie dla Filipa ten ostatni sezon w Angers, gdzie strzelił pięć goli, zanotował cztery asysty, ale na pewno jeszcze mocno musi się starać, żeby podbić francuskie boiska. I podobnie jak poprzedni, tak i ten przegląd polskich talentów kończymy bramkarzem. Mowa o młodym, byłym zawodniku Legii Warszawa Radosławem Majeckim, który zamienił drużynę wojskowych na A S Monaco. Jego profil znacznie nie różni się od poprzedniej wersji Football Managera. Zyskał jedynie w atrybucie chwytania piłki. A w roku dwa tysiące dwudziestym piątym jest już niestety tylko gorzej, ponieważ Radek Majecki ciągle jest zawodnikiem francuskiego Monaco ze średnią ocen, która nie wymaga komentarza i ani razu tak naprawdę A S Monaco nie dało szansy młodemu Polakowi na rozwinięcie skrzydeł w jakimś wypożyczeniu. Ewentualnie był pierwszym bramkarzem rezerw w roku dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim, gdzie nie radził sobie najgorzej, no ale karierę Radka Majeckiego możemy uznać za zmarnowaną.
I to wszystko na dziś. Dzięki serdeczne za uwagę, dzięki za wszystkie pozytywne oceny pod filmem. Jeżeli pojawi się ich wystarczająca ilość, to po raz kolejny zrobimy film z tej serii. Być może tym razem zajmiemy się wonderkidami zagranicznymi. Co o tym myślicie, możecie dać znać w komentarzach. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.